Siema, witam was na kanale AlgiTerazGra. Ja jestem Artur, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii Factorio. Na początek zachęcam was do zostawienia łapki w górę pod filmem i zasubskrybowania mojego kanału. Factorio to gra, przy której zmarnowałem spory kawałek życia. Zmarnowany czas? Przecież ja się przy tym świetnie bawiłem. Kto w ogóle napisał to gówno? O. Ja. Z racji tego, że grę mam już obcykaną, postanowiłem zagrać na kilku bardzo ciekawych modyfikacjach, zwłaszcza zestaw modów Bob's Mod, który dodaje nowe złoża, nowych przeciwników, jakieś nowe funkcje, budynki. No jest tego bardzo dużo. Nowe tiery pancerzy wspomaganych czy personalnych roboportów, jakieś ułatwiacze jak większy zasięg budowania, jakaś ciężka ciężarówka, tego jeszcze nie używałem. No myślę, że będzie ciekawie. A poza tym kto by chciał oglądać kolejny raz zwykłe Factorio bez niczego, więc zaczynajmy. Nowa gra, oczywiście gra swobodna, wszystko na bogactwo, wszystko na maksa, wszystko ustawione na jak najbogatsze złoża, jak największe. Ile tu jest teraz tych surowców? Przecież do jutra będę to klikał. Zwiększę też częstotliwość występowania tych wszystkich złóż. W podstawowej wersji gry były oczywiście tylko ruda żelaza, miedzi, kamień, węgiel, do tego ropa naftowa i ruda uranu, a teraz jest cynk, cyna, nikiel, tytan, ruda srebra i są też kamienie szlachetne, więc będzie ciekawie. Na pewno wyłączę urwiska, bo to tylko przeszkadza. Wrogów zostawię tak jak jest, tylko ustawię sobie rozmiar obszaru startowego na maksa. I co? Zaczynamy. O, teraz jest jakieś nowe wejście do gry. Jeszcze nie odpalałem na tej aktualizacji. Wersja gry bodajże teraz 1.1. Dobra, samouczek pominę. <laughs> Tak wygląda teraz mapa. Tutaj gdzieś będzie centrum mojej bazy. Bo na początek są te najważniejsze surowce, czyli żelazo, miedź, węgiel. Jest też krzem, kamień. Dobra, mogę to zebrać, więc zabieram. Są magazynki. Niektóre te elementy dają jakieś płytki żelaza, a inne nie dają niczego. Dobra, wyczyszczone. Na początek oczywiście trzeba pozbierać te największe głazy, ponieważ dają za jednym zamachem i kamień, i węgiel. Kamień będzie potrzebny do wytworzenia pierwszych piecy i pierwszych wiertnic górniczych. Przyda się też trochę drzewa. Tutaj mam takie kolorowe drzewka, ponieważ mam zainstalowany mod na jakieś obce biomy. Dobra, myślę, że na początek wystarczy 97 drzewa, 37 węgla mam. Mam jakąś tam pierwszą wiertnicę i pierwszy piec kamienny. Jeszcze trochę kamienia po drodze zbiorę. A no i mam też pierwszy raz zainstalowanego moda wprowadzającego system RPG w tej grze. Widzę, że są jakieś bonusy do damage'u, do szybkości ruchu, do szybkości kopania. Jest też trash size, czyli rozmiar tego, a teraz nie widać, ale będę miał taki logistyczny, pole logistyczne na śmieci, żeby drony je ode mnie zabierały. Dobra, mam sporo kamienia, zaczynam craftować piece kamienne tutaj. No muszę już postawić pierwszą wiertnicę i pierwszy piec. Oczywiście uzupełnić to, niech się przepala. W międzyczasie mogę ściąć jeszcze parę drzewek. Dobra, przepaliły się pierwsze płytki. Od razu będę robił spalinowa wiertnica i wiertnica zasilana parą. Ja będę robił te spalinowe. Więcej tych wielkich głazów. Trochę węgla też trzeba wykopać. Jakieś wskazówki się wyświetliły, jak to wyłączyć. Kolejna wiertnica i kolejny piec. Zasilanie węglem.
Kolejne płytki i kolejne wiertnice. Jeszcze na początku będzie to wyglądało jakoś tak. Pierwsza moja przepalarnia. A, tylko teraz nie mam węgla. Gdzie tu na mapie są robale pierwsze? Coś nie widać. Na razie nie ma żadnego zagrożenia w pobliżu. Te czerwone kwadraty to jest zanieczyszczenie, które produkujemy. Zanieczyszczenie prowokuje obcych do ataku na nas, ponieważ niszczy planetę. Właśnie jest tutaj system obumierania drzew całej tej planety przez zanieczyszczenia, które produkujemy. Kolejne dwie wiertnice. Muszę zrobić 4 i zrobię samo napędzający się system wydobywania węgla. Dobra, mam już 4 wiertnice górnicze. Stawiam tak, jedną tak, drugą tak. Każda kolejna zasila następną. Obwód zamknięty wiertnic górniczych. Ja muszę teraz trochę ręcznie zebrać węgla, bo brakuje na zasilenie nowych wiertnic. Zanim to się wykopie tutaj, to trochę minie. Pyk i pyk. Kolejne sztabki żelaza. A, tutaj to są płytki żelaza. I kolejne wiertnice. Dołożę wiertnic do kopania węgla. Zabiorę ten węgiel, który już wykopały. Nawet sporo. Początek w tej grze jest trochę długi, zawsze trzeba sobie zapewnić na początek żelazo i miedź, żeby produkować te podstawowe rzeczy, jak na przykład silniki parowe, laboratoria. Trzeba zrobić płytki podstawowe, płytki główne. Gdzie się je produkuje? Tutaj. Do tego muszę mieć płytki drewniane i właśnie miedziane przewody. Płytki drewniane robi się z drewna. Potrzebuję dużo więcej węgla. Na razie cały czas dokładam wiertnic do tego miejsca, ponieważ produkcja węgla jest dla mnie najważniejsza na początku. Bez węgla nie mogę zrobić nic. Kolejne wiertnice oczywiście w żelazo, trochę węgla, trochę stąd zabiorę. O, tutaj po środku ukryła się też ruda ołowiu. Galena. Na pewno się przyda w przyszłości. Dobra, myślę, że tyle węgla na początek wystarczy. Teraz idę w produkcję żelaza. Tyle, ile mogę. Żelazo się produkuje, 14 przepalarni, zabieram wszystko i idę teraz zrobić kopalnię miedzi. Miedź też się już produkuje, zbieram pierwsze płytki miedziane, teraz jeszcze żelazne i zacznę robić silniki parowe. Tak, jeden boiler na dwa silniki. Potrzebuję też pompy wodnej i kilku żelaznych rur. Trochę tu mam miejsca na elektrownię, więc muszę to rozkopać. Tak obecnie wygląda nasze zanieczyszczenie. Gdzieś tutaj za tą granicą ciemności są obcy i mogą nas zaraz zaatakować. Muszę trochę przyspieszyć. Stawiam pompę wodną. Tutaj będzie już pierwszy boiler, drugi boiler, silniki. O, jeszcze to. Ok, jeden silnik, drugi. I muszę to też połączyć tutaj tą rury. W ten sposób potrzebuję jeszcze słupów, które też muszę wyprodukować. Ok, to jest połączone. Będę potrzebował kilku pasów transportowych, jak słupy elektryczne po obu stronach. Pierwsze boilery zasilę sam i muszę pociągnąć teraz słupy tam, gdzie będę miał bazę.
I tak, muszę zapewnić stałe dostawy węgla do elektrowni. Do tego potrzebuję tych elektrycznych wiertnic górniczych. Ok, pierwsze wiertnice już powstały, ulokuję je gdzieś w tych miejscach. I muszę podłączyć do prądu oczywiście. I pasami transportowymi doprowadzę węgiel do mojej elektrowni. Proszę bardzo, pierwszy węgiel już leci. Te pierwsze pasy transportowe są bardzo powolne. One są jeszcze wolniejsze niż w podstawowej wersji gry. Jak widzicie, one są szare, a pierwsze pasy transportowe z podstawowej wersji gry są żółte i są nieznacznie szybsze. Te przenoszą 7,5 przedmiotu na sekundę. Fajne animacje teraz mają te wiertnice górnicze, zupełnie się to pozmieniało. Ok, pasy dociągnięte do elektrowni, teraz muszę postawić podajniki. Jeden, drugi, oczywiście elektryczne. I to będzie się samo uzupełniało już. Super, mam tu sporo kamienia, od razu pozbieram. Zacząłem produkować pierwsze laboratoria, a już się jedno zrobiło. Muszę też wykonać pierwsze pakiety naukowe, automatyzacyjne pakiety naukowe. Zrobię ich, nie wiem, ze 30, 40, 50. Po kliknięciu na słup wyświetlają się statystyki. Produkcja prądu obecnie moja maksymalna to 3,6 MW, a zużywam 361 kW. Cały czas zabieram stąd węgiel, żeby to się nie marnowało. Każda wiertnica ma pojemność chyba 50 sztuk. Pamiętam też o zabieraniu płytek żelaza. Każdy piec ma pojemność znowu 100 sztuk. Ok, laboratoria postawię gdzieś tutaj. Będę potrzebował też kamizelki z 5 radarów i trochę więcej amunicji. To jest moje okno badań. Pierwsze, co będę chciał zbadać, działka maszynowe. I to kosztuje 10 pakietów automatyzacyjnych. To są jakieś pająki, jakieś nowe pojazdy. Czołgiem już jeździłem. A to jest jakiś dron szturmowy, jeszcze coś innego. Nieźle. I tak oczywiście te pakiety trzeba tutaj lokować w tych laboratoriach, żeby to działało. Później to będzie zautomatyzowane. Te podajniki same będą wkładać pakiety do laboratoriów. Trochę tego węgla się tu nazbierało już. Super, działka maszynowe zbadane. Mógłbym też zbadać o lepsze bronie. Potrzebny mi jest półautomatyczny karabin. Działka też będę chciał wyprodukować. Około 10 na początek. Ja muszę się już bronić od tej strony. W sumie już wszędzie mam te skażenie. Jak postawię radary, to zobaczymy, gdzie są te bazy. Powyłączam te samouczki. Przeczytane, przeczytane. Przeczytane, przeczytane. No. Muszę trochę poczekać, żeby to wszystko się zrobiło. Ręcznie robi się to bardzo długo. A w międzyczasie pozbieram trochę kamienia. A ja mam już 3/4 paska levela nabite, czyli nabija się też za zbieranie surowców, ale widzę jakieś technologie, 13, coś takiego za zabijanie obcych i struktur obronnych. To są takie robale, czerwie wystające z ziemi w bazach obcych. A ja mam 4000 węgla, więc powkładam tutaj do tych wiertnic i do piecy, żeby to się cały czas produkowało. Nic tu nie może stać.
I wszystko cały czas zabieram stąd. Jakby ktoś się zastanawiał, czemu tak często zmieniam serię na kanale, nie zmieniam, wszystkie zostaną dokończone, natomiast to jest mój sposób grania w gry, zwłaszcza teraz w indyki, gdzie nie trzeba się za bardzo angażować w fabułę, nie trzeba niczego pamiętać. Lubię tak grać w kilka gier jednocześnie na zmianę. Dziś w Factorio, jutro w Graveyard Keeper, a pojutrze w Kerbale. Okej, uzbrojenie również się zbadało, trzeba iść dalej. Odblokuję sobie kolejne pakiety naukowe. No tu jest nawet jakiś biom wulkaniczny chyba. To chyba jest lawa pod tymi kamieniami. Ale nie zadaje nam żadnych obrażeń. Tam jest nikiel. O, wiertnice. I pasy transportowe. A, przecież ja mam moda na jakieś losowe ruiny w świecie gry. Dobra, radary też się wyprodukowały, więc postawię 5. Wszystkie tutaj. Krzywo. Jak się ten pasek skanowania obszaru naładuje do końca, to odkryje nam jeden taki kwadracik na mapie. Dalej będę potrzebował dużo elektrycznych wiertnic górniczych i dużo piecy. Bardzo dużo piecy. Zacznę też planować moją pierwszą przepalarnię, to znaczy tak. Jeden pas na żelazo, jeden na węgiel, piec. Tu będą dwie łapki. W ten sposób, a i po przeciwnych stronach będzie wychodziło żelazo. I to jest tak. Kopiuj. Raz, dwa, trzy, cztery. Będą cztery pasy z żelazem, ponieważ to na końcu będzie się łączyło. Teraz mógłbym to w sumie pociągnąć dalej, czyli 2, 3, 4, 5, 6. Nie, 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 zaraz. Nie tak. Jeszcze raz. Będzie w ten sposób. Czyli muszę jeszcze jeden pas zrobić. W ten sposób, ponieważ zostawiam na przyszłość, żeby zmodernizować tą przepalarnię. Tutaj będą piece elektryczne, a one zajmują nie 2 na 2 kratki, tylko 3 na 3. Więc zostawiam sobie w ten sposób trochę więcej miejsca i będzie tak 4, 5, 19, 20. I to wszystko teraz kopiuję tutaj. A, tylko muszę najpierw trochę oczyścić ten teren. No dobra, ale tak to będzie wyglądało. Z drugiej strony też będzie na miedź. Też będą 4 pasy. Tylko tu jest bardzo dużo do posprzątania. Dobra, trochę posprzątałem, więc to samo będzie z tej strony. Jeszcze jedno drzewko się schowało. Czyli będzie tak. Raz, dwa, dwa, trzy i cztery. A tutaj? Jeszcze tutaj posprzątam trochę.
O, awansowałem podczas sprzątania tego terenu. I co teraz mogę sobie wybrać, w co chcę dodać? No może niech będzie movement speed, to się przyda na początku. Na razie nie widzę różnicy. Ale jeden punkt to najpewniej za mało. Dobra, czy to wystarczy, żeby dokończyć moje plany? 2, 3, 4, super. Czyli pierwsza przepalarnia zaplanowana. Wracam do bazy, zobaczę, co tam się dzieje. Muszę też postawić działka, już się zrobiły, tak. Działka przypiszę sobie tutaj. Wiertnice mam przypisane. A, no i muszę też pozbierać surowce po drodze. No, prawie cały ekwipunek zawalony. Muszę też zrobić skrzynkę. Oho. Postawię to. Żeby mieć trochę więcej miejsca, na razie to zostawię. Nie mam skrzynki. Muszę poczekać. Tak, przerwę może to na chwilę. Oho, kamień mi się wysypał. O kurde. Zostaw to. Nie produkuj tego na razie. Zrób skrzynkę. No nie wiem, wyrzuć to. Okej, stawiam skrzyneczkę, chowam tutaj węgiel, kamień. A, już nie mam miejsca w skrzyni. O Jezu. Zrób więcej tych skrzyń. I tak wracam do tworzenia piecy, wiertnic i łapek. Dużo łapek. Teraz muszę to pozbierać. Trochę w złym miejscu tą skrzynkę zostawiłem, robale mi to zniszczą, ale dobra. Zaraz postaram się to przenieść. I tak, pierwsze działka. Raz, dwa, trzy. Na pewno tutaj muszą być. Gdzie są te robale? Na razie ich nie odkryłem jeszcze. Ze dwa działka tutaj. Pierwsze ataki nie będą jakieś super mocne. Znaczy tak mi się zdaje, o ile się nic nie zmieniło w tej grze. Szkoda tylko, że nie mam amunicji do tych działek. Tu musi być na pewno jedno działko. I przy elektrowni jedno. Okej, myślę, że takie krótkie wprowadzenie wystarczy. Dajcie znać, co sądzicie o Factorio i ile godzin zmarnowaliście przy tej grze. Pamiętajcie też zostawić łapkę w górę i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!